Siemaneczko, z tej strony Hanyssan i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Bodym do 105 z postaci Kingolo. Ogólnie chciałem wam na początku odcinka powiedzieć, że ostatnio wprowadzono aktualizację i maksymalny poziom został podniesiony do 120. Mimo tego, że GF wprowadziło tą aktualizację, cel tej serii się nie zmienia. Ciągle moim celem jest wbicie tutaj 105 levela, później może cele się zmienią, no ale na razie chcę wbić ten 105. No i tak, zaczniemy sobie może od oddania ostatniego konarka, czerwonego konarka duchodrzewa. Została mi ostatnia sztuka, także oddawałem je dość długo, no ale mam nadzieję, że wejdzie i udało się, dostarczyliśmy 40 konarków duchodrzewa. Teraz musimy przynieść kamień duszy lasu. Z czerwonego lasu oczywiście można go wydropić. Teraz jesteśmy u Sama Pumpkina. Zaczął się event Halloween i będziemy u niego mogli otrzymać jakieś nagrody. Zobaczmy, co tu możemy dostać. Kto tam? Aha, okej. Zobaczmy sobie, może sprawdzić zbiór. Tu są miejsca, kto najwięcej oddał. Ranking ogólnie najlepszych oddających. I tutaj są nagrody. Nagroda za zebranie minimum 100 lampionów torba słodyczy, a nagroda za miejsce w tabeli to jest dyniowa skrzynia. Co tu jeszcze? Odbierz nagrody. Okej. No więc event myślę, że będzie całkiem ciekawy. Zobaczymy, jak to będzie. No ale mam nadzieję, że... No okej, wydropiliśmy sobie teraz kamień duszy lasu. Dropiłem go około godziny i oddamy go u biologa. Go, po nagrodę musimy lecieć. Jesteśmy już u BGO. I odbierzemy sobie nagrodę, a nagrodę fioletowa ebonitowa szkatułka. Jako nagrodę za pomoc biologa otrzymasz wyjątkowy bonus. Twoje obrażenie przeciwko atakami innych graczy w PvP zostanie stałe zwiększone o 10%. I otworzymy sobie jeszcze tą fioletową ebonitową szkatułkę, a z niej bodzio.
Kupimy sobie teraz kostium zębaty oraz hełm zębaty. Znalazłem za 100 kk zestaw, także nie najdrożej wydałem na niego cały hajs, także na razie go nie pomiksujemy. No ale jest na szczęście ten kostium. Przyda się bardzo do ekspienia na pewno. Bo z nim będzie na pewno łatwiej. Tam można go wymiksować fajnie. Ok, teraz otworzymy sobie torbę słodyczy, którą dostałem za event Halloween. Nie chciało mi się za bardzo dropić na więcej kont, także tylko 100 sobie oddałem, czy tam 200. A bez różnicy, czy oddacie 100 czy 200, i tak dostaniecie tylko jedną torbę. Niestety tak to już jest. I mikstura ataku plus 10, 3 sztuki, nawet jej nie można handlować, nie można wyrzucić, czyli no śmieć po prostu. I kupiłem sobie z item shopu, tak zainwestowałem w item shop, kupiliśmy sobie bon na wizerunek broni z plusem. Jest to taki bon, który doda mi bony do mojego miecza. Tak jak kostium mniej więcej to działa i możemy go również wybonować. Wygląda on w taki sposób. Ciekawie wygląda, no ale... I teraz ekspimy sobie w grocie, wbijamy 87 poziom, no i wpadł. I teraz dobiliśmy już 88. Exp leciał całkiem, no przyjemnie można powiedzieć. Chociaż długo się męczyłem. No i już 89. Jak możecie zauważyć, kupiłem sobie lizaka, więc exp był łatwiejszy do wbicia, bo bez tego byłoby dużo gorzej. Musiałbym innego PDK. Już te ostatnie chyba 0,2 wbijałem bez PDK, bo muszę iść po więcej PDK-ów, potek do M1, także nie opłacało mi się go już zakładać. No męczyłem się, to prawda, z tym expem. Zostało jeszcze 11 tysięcy do wbicia, czyli jeden potworek i jest level up 89. Jako że skończył mi się szczeniak, jesteśmy teraz na pustyni i otworzymy sobie 4 sztuki szkat szczeniaka. Szkaty szczeniaka dropi, mam jeszcze z poprzedniego razu, jak mi zostały, także no mam nadzieję, że wypadnie. Poprzednim razem mi wypadło za chyba 13 szkatułką, więc oby mi się teraz przyfarciło. A czy się przyfarci, to ja nie wiem. No i otwieramy, co nie? Szkatułki szczeniaka. Są one bardzo drogie, chyba z 60 kk kosztuje sztuka, więc no nie stać mnie na pewno na więcej. I dostaliśmy, co tam dostaliśmy?
6 razy błogosławieństwo życia, czyli 6 setek i 3 przepustki do V2. Och, lipa. I teraz oddamy sobie pierwsze 5 skarpetek, jakie wydropiłem. Wbiłem 6. level do wydropienia 5 skarpetek, więc dropią tak jak w zeszłym roku mniej więcej. Bo też tam wbijałem coś koło 6-7 levela zawsze. I zobaczymy, czy coś innego niż Yangi może pierwszy raz. No nie, 30 tysięcy Yang. No lipa, lipa. Okej, jesteśmy w grocie i dropię takie karty. Zestaw kart sobie wydropiłem. Okeja. I przy okazji ekspię, dropiąc je i dropię expiąc, chociaż expa tam za dużo nie leci, z jednym pedekiem 4% godzinka. Także to jest lipa. I mamy tu 24 karty. Dodaj kartę kliknięciem lewy przycisk myszy i usuń kartę kliknięciem prawy przycisk myszy. Więc no, rozdamy karty i tu mamy 1, 2, 3, 5, 6, czyli brakuje nam czwórki z tego, co mi się wydaje. Tylko co teraz zrobić? Prawdopodobnie musimy usunąć, wyrzucić jakąś kartę. No. Wyrzuciliśmy sobie szósteczkę. I mamy 1, 2, 3, 4, 5. Nie wiem, czy teraz zakończyć, czy muszą być w jednym kolorze, czy jak. Może poczytam na forum o tym. Aha, musimy zebrać albo w jednym kolorze, albo 3 pod rząd. A mamy 5 pod rząd i nie mamy w jednym kolorze ani. Znaczy nie w jednym kolorze, tylko te same liczby. O to chodzi. Więc musimy chyba jakoś 3 użyć albo coś takiego, więc spróbujemy je jakoś dodać. Trójka, czwórka i piątka. O, i 30 punktów. I tak jest, brązowa skrzynia OK jest od 0 do 249 punktów, od 250 jest srebrna, a od 400 jest złota. O, mamy 6, 7, 8 w jednym kolorze. To powinno być wysoko punktowane. O, setka. Także jeszcze 100 do srebrnej szkatułki, bo z brązowej nic nie leci, tylko Yangi i Exp z tego co widziałem tam na forum. 200, jeszcze 50. Mamy dwie dwójki i 4, 5, nie mamy nic ciekawego. Także coś musimy usunąć.
Nie wiem, usuniemy sobie może jedną z nich, ósemkę albo czwórkę. Tą, co mamy pojedynczą, myślę, żeby usunąć. I siódemkę, kurde, usunąłem ósemkę. 5, dalej nic nie mamy, musimy znowu coś usunąć. Usuwamy tą siódemkę i co teraz? Dwójka, o, mamy trzy dwójki. Nie wyrzucamy. 230, jeszcze 20 punktów, żeby mieć srebrną szkatułkę. 3, 4, 5 jest, ok. Będzie chyba 260, no to ok. No i tutaj już nic nie mamy. Więc możemy chyba zakończyć grę. Tak, i otrzymaliśmy srebrną skrzynię OK. I zobaczmy, co ze srebrnej skrzyni OK dostaniemy. Oczywiście 100 kajang, bo jakbym mógł coś innego dostać. Moje szczęście jest takie zajebiste. No ale mamy już jedną kartę i dropimy dalej te karteczki. Ok, teraz wydropiłem sobie trzy skrzynki, jedna brązowa, dwie srebrne. Dropiłem w świątyni Fang moją dropką. 50 kajang z brązowej i otwieramy srebrną. I zobaczmy, co z pierwszej srebrna. 100 tysięcy doświadczenia, ja. I 100 tysięcy yang, no super, pięknie, po prostu zajebiście. I mamy kolejną srebrną skrzynię OK i krwawa perła. Minimalnie lepiej, jakieś 500k warta, trochę więcej niż 100k albo 50. Kupimy sobie teraz zapożyczany hajs. SM, tak, zapożyczany hajs balujemy. SM będziemy mieć na PDK, bo brakuje mi, a chciałbym to wbić dzisiaj ten 90, bo już długo stoję na tym 89. Och, i mamy 100 SM, możemy to oczywiście zrealizować. I jesteśmy już w grocie, dobijamy sobie 90 level, wbijałem około 9% na godzinę, tak w przybliżeniu wam powiem. Ale bardzo się już cieszę, że już to dobiłem, mogę udać się na nowe mapki, coś super, cieszę się bardzo. Po prostu, no, męczyłem się już z tym levelem, także mi się nie chciało już expić. Ostatnią godzinę tak expiłem, expiłem, bo musiałem, bo już naprawdę się nie chce. Napiszemy jeszcze na czacie, że 90 level wbiliśmy. Dzięki wszystkim, co mi GZ-y napisali.
No i mamy oczywiście jeszcze 6 zestawów okeja. To może sobie dokończymy ten siódmy i zrobimy otwieranko za chwilę takie troszkę większe. Może akurat mi się przyfarci. I teraz żelazne pudełka otworzymy sobie na bufce, bo bufkę będę chciał szybciej expić do 9.0 niż Bodego do 9.5. Także otwieramy na bufce 11 żelaznych pudełek. Żelazne pudełka, skrzynie, o, piąty bon z pierwszej, naszyjnik, rękawica, piąty bon, o, dwa piąte bony, no to już całkiem spoko, reszta, syf, dłoń krytyka i dwa marmury błogosławieństwa, które się na pewno przydadzą, ale wolałbym pedeki na 3 godzinki, bo to się na pewno bardziej przydaje. I jesteśmy teraz na mapce 90 levela, tutaj jest statek. Taki fajny. Jeszcze wam postanowiłem pokazać, jak wyłączyć te efekty zimy. Więc mamy w opcjach systemowych takie opcje jak wyłącz, włącz, śnieg, noc i opady śniegu. Także tak by to wyglądało bez tych efektów całych. Całkiem ciekawie, ciekawie. Ta mapka jest bardzo fajna. Te niebo jest troszkę takie nie do końca, ale mapka ładna jak na Metina. Dużo lepsza niż te poprzednie wszystkie. I otworzymy sobie teraz 7 zestawów kart Okeja i 11 małży. Także małże od razu otwieramy. Czerwona perła i nic więcej, czyli lipa. I teraz otworzymy sobie 7 zestawów kart OK. No i myślę, że pokażę wam tylko nagrody, bo nie ma sensu nagrywać gry, jeżeli już widzieliście, jak gram. Ok, i lipa wyszła, bo mamy 5 brązowych i tylko 2 srebrne skrzynie. Ok. Otwieramy brązowe, z których lecą tylko Yang i Exp. I srebrne skrzynie OK, z których ja i tak nie mam szczęścia. Stoka Yang i Bodzio. O, Bodzio. Jeszcze nie handlowe, no. Po prostu coś śmiesznego. No dobra, jak już nie chcą nic lepszego dać, to już to jest dobre. No i to by było na tyle w tym odcinku, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Zapraszam do komentowania odcinka, subskrybowania, łapkowania. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodobał, bo moim zdaniem naprawdę no, był ciekawy odcinek. Musiałem się napracować, przesiedzieć dużo godzin w grze, dlatego tak długo nie było tego odcineczka, no ale już jest.
Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału. No i to tyle. No, na razie trzymajcie się, cześć.